Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w zimowym i śnieżnym odcinku z cyklu Mówiąc krótko. Przynajmniej dzisiaj, kiedy nagrywam ten odcinek, jest sporo śniegu, jest wreszcie prawdziwa zima. W poprzednim odcinku opowiadałem Państwu o książce Hilairego Belloca Państwo niewolnicze w przekładzie pana Jacka Laskowskiego. Dla tych, którzy znają pisarstwo Belloca, którzy się nim interesują, mam dobrą nowinę. Oto właśnie dostępna jest nowa publikacja tego autora po polsku, Europa i Wiara, tym razem ponownie w moim tłumaczeniu. Tym samym wydawnictwo A A ma już spore zasługi dla popularyzacji pisarstwa tego ważnego autora, jakim jest Belloc. Do tej pory ukazały się w wydawnictwie A A cztery książki tego autora, trzy w moim tłumaczeniu i są to po kolei Wielkie herezje, Mity i fakty o historii Kościoła oraz Herezja reformacji. Czwarta książka ukazała się w tłumaczeniu pana Jacka Laskowskiego i jest to już wspomniane Państwo niewolnicze. Europa i Wiara to jedna z najważniejszych publikacji książkowych Hilairego Belloca, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, a więc w zeszłym roku minęła okrągła setna rocznica od chwili jej angielskiej premiery. Nie mam jeszcze ze sobą, kiedy nagrywam, egzemplarzy autorskich tej książki, więc chciałbym po prostu zasygnalizować jej publikację. Jest już dostępna w sprzedaży, można ją zamawiać i bardzo oczywiście czytelników zachęcam do kupowania tej książki. Tutaj chciałbym jedynie wspomnieć jedną rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla tej książki i przytoczyć jeden cytat, który w chwili, kiedy napisał te słowa Belloc w anglikańskim kontekście, brzmiały kontrowersyjnie, a dzisiaj te słowa brzmią jeszcze bardziej kontrowersyjnie, jeszcze bardziej dobitnie i paradoksalnie także w kraju katolickim, jakim jeszcze jest Polska. A mianowicie Belloc napisał: Europa to wiara, wiara to Europa. A nieco dalej powtórzył te słowa w nieco inny sposób. Europa to Kościół katolicki.
Moim skromnym zdaniem książka Belloca powinna była ukazać się jeszcze przynajmniej w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Polsce dużo mówiło się o tak zwanym powrocie Polski do Europy. Wówczas te słowa wydawały mi się absurdalne i dzisiaj wydają mi się równie absurdalne jak wówczas. A to dlatego, że Polska tak naprawdę nigdy Europy nie opuściła. Polska została zalana czerwoną zarazą. Wieże kościołów wyrastające z tego Czerwonego Morza świadczyły właśnie o europejskości Polski. I jeśli potraktować słowa Belloca serio, to tak wyśmiewana zbitka Polak-katolik nie oznacza niczego innego, jak tylko po prostu Polaka-Europejczyka. I na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Sprawa, która nie jest powiązana z tymi publikacjami, o których mówiłem. W każdym razie nie bezpośrednio. Otóż w ostatnim czasie mieliśmy bezprecedensowy przykład cenzury ze strony mediów społecznościowych, których właścicieli określa się po angielsku mianem Big Tech. Chodzi o wielkie korporacje działające na arenie mediów elektronicznych, a zwłaszcza takie firmy jak Google, Facebook, Twitter, Amazon, Apple i parę innych. Można lubić lub nie lubić prezydenta Donalda Trumpa, ale to, co te media zrobiły, począwszy od dnia szóstego stycznia, to po prostu skandal. Pamiętam, jak ceniliśmy sobie zdobywane w latach osiemdziesiątych książki z tak zwanego drugiego obiegu. Wówczas oficjalny obieg był pod kontrolą komunistów. Dzisiaj mówi się, że mamy niezależne firmy i bardzo często podaje się argument, że jeśli komuś się coś nie podoba, nie podobają te reguły y, tych firm, to może po prostu zmienić platformę, może zmienić aplikację i może z nich nie korzystać. Problem jednak polega na tym, że nie jest to prawda, dlatego że korporacje z tak zwanego Big Tech po prostu zmonopolizowały rynek i niszczą konkurencję. Przykładem jest Parler, konkurencyjny wobec Twittera, konkurencyjna wobec Twittera platforma czy aplikacja, Nie tylko usunięto ją ze sklepików Google'a i Apple, ale także Amazon <laughs> zablokował tej firmie serwery. Wiem coś na ten temat, bowiem mam tam konto, które założyłem już wcześniej, widząc cenzorskie zapędy Twittera i pozostałych tak zwanych mediów społecznościowych. Kiedy nagrywam ten program, już od kilku dni nie mam możliwości korzystania z Parlera, nie mam możliwości zamieszczenia tam żadnych tak zwanych postów, czyli wpisów, zdjęć, nie mam możliwości sprawdzenia, co pisze ktoś inny. Przykład z zablokowaniem kont społecznościowych prezydenta Trumpa, a także szykany wobec innych konserwatywnych użytkowników oraz niszczenie konkurencji w postaci Parlera na przykład, to ostrzeżenie, a w zasadzie już nie ostrzeżenie, to symptom bardzo groźnej sytuacji. Otóż za chwilę, proszę Państwa, możemy się obudzić w świecie, który może być brutalniejszą powtórką z czasów komunizmu. Brutalniejszą, bo dzisiejsi totalitaryści mają lepsze możliwości kontroli nieposłusznych obywateli z pomocą elektroniki. Nie pozwólmy na to, korzystajmy ze wszystkich form legalnego, wciąż legalnego protestu. Jeśli trzeba, podpisujmy petycję do naszego rządu, by przyspieszył pracę nad wdrożeniem w życie ustawy zabezpieczającej wolność słowa. I gromadźmy też biblioteki książek, książek papierowych, bo za chwilę te elektroniczne mogą być poddawane zdalnej manipulacji i z naszych czytników mogą na przykład zniknąć nasi ulubieni autorzy, albo może się okazać, że treści w książkach, które mamy na tych czytnikach, zostaną po prostu ocenzurowane. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc krótko.